Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Social Cafe. Mamy, słuchajcie, trzynasta dwadzieścia i mamy pełną kawiarnię hashtag. Mamy kolejny temat dla Was, mianowicie komunikacja w branży technologicznej, głównie I T, tak? No bo technologiczna jest bardzo szeroka.
A jak, jak ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to nie wie, kim jestem.
Nikt, ja myślałem, że to jest już oczywiste.
Ludzie mnie nie znają, no co ty.
Przepraszam. Janek Sobieszczański, prezes firmy Storeware, również wspólnik w mojej drugiej spółce SocialCube, tak?
Zgadza się.
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Janie.
Witam.
Jan jest osobą stricte biznesową, no ale też marketingową, nie? Miałeś, te, miałeś kilka zespołów marketingowych w swojej historii.
Miałem. Ja się wywodzę jeszcze z tego tradycyjnego marketingu, ale czuję, że już, już z niego wyszedłem.
No i co? Pamiętam jak! <laughs> Stawiam tezę, że, że większość marketerów w branży I T ma cholera olbrzymi problem. Mianowicie nie chcę w tym momencie, żeby to zabrzmiało, że nie wiedzą, w jaki sposób się komunikować, natomiast myślę, że w większości odczuwają dyskomfort z jednej strony wiedzy i umiejętności dotarcia do swojej grupy docelowej, tak zwanej buyer persony. Ze względu na to, że I T rządzi się swoimi prawami, nomenklaturą, prędkością, a innowacyjnością. E, więc moja teza jest taka, tam jest problem i chciałbym, żebyśmy podczas tego odcinka Social Cafe zastanowili się, gdzie, na co oni powinni zwrócić uwagę albo w jaki sposób powinni sobie uprościć życie, życie w ramach no, działań swojej firmy.
Wiesz co, na pewno będzie im trudno, bo to, o czym mówisz, to są trochę realia, w które oni są mocno wtłaczani. Ten dział marketingu, zwłaszcza w naszych krajowych przedsiębiorstwach, jest zawsze mocno osadzony w realiach promocyjnych
Mhm.
i też trochę w realiach niepotrzebnych kosztów. Więc w miarę ze wzrostem świadomości w firmie ich znaczenie i możliwości, czy też budżety dają im trochę więcej pola do popisu. No i wtedy możemy im doradzić, że powinni być bardziej lotni, dlatego tutaj wystrugałem sobie samolocik.
Aha, czyli to jest ta analogia, tak?
<laughs> Tak.
Dobra.
Natomiast przede wszystkim no dobrze by było, żeby ludzie, którzy chcą się rozwijać w tych działaniach marketingowych i, i być na czasie, no obserwowali to, co się dzieje przede wszystkim w social mediach, bo to jest chyba w tym momencie najpotężniejszy mechanizm.
Mhm.
Według mnie, znasz moją teorię, jeszcze nie do końca sprzedażowy, może w niektórych branżach, ale na pewno jeżeli chodzi o promocję i generowanie leadów, jest coraz lepszy i coraz bardziej efektywny.
No bo zauważ, że z jednej strony I T jest olbrzymią szansą, ponieważ olbrzymia dynamika zmian e, powoduje, że po prostu zainteresowanie jest olbrzymie e, nowymi technologiami. Z drugiej strony e, chyba ciężko jest znaleźć e, po prostu pojedynczym działom mm, no, tego złotego grala, tak? Tego wyróżnika. W jaki sposób rozmawiać o produktach, a często myślę, że...
No to jest, to jest chyba największy problem, że działy marketingu bardzo często są odseparowane od tak zwanej produkcji, czyli nie znają produktów, nie wiedzą, o czym one mówią, nie wiedzą, jak przekazywać ich wartości, zwłaszcza w technologiach, a jeszcze bardziej w technologiach I T.
Mhm.
No to jest trudne, no to jest, to jest zupełnie swoisty język, którego się trzeba nauczyć, trzeba to sobie wtłoczyć do głowy i nauczyć się mówić o tym. Jeżeli dział marketingu tego nie będzie umiał, to nigdy nie zacznie sprzedawać.
Okej.
Zawsze będzie konflikt, ponieważ marketing będzie ciągnął w swoją stronę, a technologia w swoją.
Mhm. Bo wspomniałeś o mediach społecznościowych i wiele osób mówi, ja, ja zresztą wyznaję to, w poprzednim odcinku mówiliśmy o tym z marketingu, czyli i łączeniu tak naprawdę działów i roli zarówno marketingu, jak i sprzedaży, ale mamy hasło, że content is a king, tak? Czyli w tym momencie żyjemy w świecie, zwłaszcza w mediach społecznościowych, gdzie musimy dostarczać wysokojakościowy content do naszej grupy odbiorców, nie? A ty zwróciłeś uwagę, że no jednak nie ma tej odpowiedniej edukacji. Więc co ci marketerzy biedni mają zrobić, tak? Oni zostają, jeżeli oni zostają...
No to odpowiedź jest akurat dosyć prosta. No przede wszystkim muszą rozmawiać z zespołem technologii i niestety wyciągnąć z nich tą wiedzę i, i nauczyć się tych produktów.
A dawaj.
No, to nie, to nie spadnie z nieba.
No to podpowiem. No, a jak to się dzieje na, na twoim podwórku, tak? Na naszym podwórku starurowym?
Wciąga, wciągamy technologię w interakcję.
Okej.
Czy budujemy dużo kontentu e, technologicznego, Akademię Sprzedaży, e, czy też nawet takie formy, jak stworzyliśmy nasze, nasz Backup Monster Show, w których rozmawia się o technologii, ale trochę lżej.
Mhm.
Tak, żeby oni jednak mogli się w to słownictwo, tą technologię, w pojęcia, a, no tak naprawdę w ten rdzeń tego, co sprzedajemy, czy mamy sprzedawać, wgryźć.
To jest bardzo ważne, co powiedziałeś, ponieważ myślę, że wygraną będą ci, ci marketerzy, którzy będą umie- umiejętnie angażowali osoby z technologii, ale też będą potrafiły tą wiedzę przełożyć na język zrozumiały, bo często mamy taki problem, że albo gadamy zbyt technicznie, ekspercko i to są zbyt trudne treści, więc one mają stosunkowo niski współczynnik odbiorców albo czy, czytelności, albo budujemy zbyt miałkie komunikaty, które odrzucają, odrzucają drugą stronę.
Mhm. Mhm. Pamiętaj, że media społecznościowe mają specyfikę, one bardzo szybko przemijają, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o materiały wideo. E, najlepiej sprzedają się dowcipy, żarty i to, to najlepiej żre, jak to mówią.
No ja próbuję, ale się nie udaje, nikt się nie śmieje.
Czasem się śmieją, ale <laughs> nie wiem, nie wiem, czy z tego żartu akurat.
<laughs> Ale nie, ale nie tak, jakbym chciał. <laughs>
Natomiast więc trzeba, trzeba cały czas budować i myśleć o tym materiale jako o czymś, co musi zainteresować. Nie może być za długie, musi być konsekwentne w ścieżce rozwoju produktu i w, w całej kampanii sprzedażowej. No i w miarę zwięzłe, tak? No nie możemy wrzucać materiałów po dwadzieścia trzydzieści minut, co nam się też zdarzało i, i widzieliśmy, że nie dawało efektów.
A taki twój ulubiony format, jakbyś jako ty odbiorca, ale też de facto szef marketingu rekomendujesz, tak? Które czujesz, że się sprawdzają w branży I T.
Ja bym w sprzedaż technologii wplatał stand-upy.
Stand-upy. <laughs> To jest, to jest odważny styl. Tego nie robimy, ej!
No, no oczywiście jest to żart. Nie wypada pewnych rzeczy robić. Natomiast jest, zwłaszcza w startupach, które produkują, no nie takie produkty jak my, ale różne ciekawostki technologiczne typu roboty, jakieś pływające rowery i inne tego typu cuda, czy też jakieś super wykwalifikowane drony.
Hmm?
No tam są świetne materiały wideo. Tak? No, potrafią to pokazywać i czasami patrząc w te materiały wideo w LinkedInie,
Czyli ty jesteś fanem wideomarketingu.
jestem zdecydowanie. Znaczy ja jestem wzrokowcem.
Okej, czyli wolisz oglądać, a wzrokowcem, czyli nie chce ci się czytać, wolisz...
Wzrokowcem. No nie, wzrokowiec też czyta, ale niekoniecznie cztery strony materiału. <laughs>
<laughs> Okej, czyli jeżeli content, treści, to mają być zwięzłe i na temat. Nie...
Tak.
Dobra.
Dokładnie tak. Natomiast no, nie jest to, nie jest łatwo doradzić osobom w marketingu. No, niestety muszą przejść swój cykl i muszą,
Czyli muszę popełnić il- odpowiednią ilość błędów, nauczyć się.
muszą popełnić odpowiednią ilość błędów, muszą chodzić na szkolenia, no, muszą obserwować innych. To jest kupa roboty, żeby siebie samemu wyszkolić i namówić swoich.
Mhm.
To jest cięższe, zdecydowanie trudniejsze, wiem to po sobie, namówić swoich szefów, żeby ich na takie szkolenia puszczali.
O. I jak ten biedny marketer ma zaangażować tą część technologiczną i szefostwo? Jak, jakiego języka ma? Czy, czy on ma prosić, błagać, czy ma wychodzić z konkretnymi pomysłami? Jak ty to widzisz?
Znaczy wiesz, głową, głową muru nie przebijesz.
Kiedy... Mhm.
Nasz były prezydent doradzał, żeby w takich sytuacjach zmienić pracę. <laughs>
<laughs> Okej, czyli rekomendujesz mało charyzmatycznym marketerom po prostu szukać innej drogi, typu tester.
Natomiast no przede wszystkim, no, tak jak mówię, no, trzeba ich zaangażować, wciągnąć trochę w tą rozmowę, pokazać, że pewne narzędzia działają, więc zaprosić do współpracy agencje, które mogą pokazać, że social media to nie jest tylko Facebook i, i wspólne gotowanie, w cudzysłowie, natomiast to jest również metoda, która na końcu prowadzi do sprzedaży.
Mhm.
Tak? Masz swój cykl sprzedażowy w SocialCube, bardzo fajnie opanowaną technikę, natomiast no nie jesteś jedyną agencją i nie opanujesz, nie ogarniesz całego świata.
No, to jest, i nawet nie ma, je, nie ma też jednej recepty na...
Trzeba szukać, trzeba szukać specjalistów. Wiemy doskonale, że tych specjalistów jest bardzo mało, czyli takich praktyków, którzy na swoim przykładzie, wykorzystując social media, zaczęli sprzedawać. Jest ich garstka naprawdę, natomiast jest bardzo dużo takich fejków, które promują te narzędzia, promują zgrabne teorie, natomiast no nie stoi za tym doświadczenie.
Mhm. Ja pamiętam, że... No.
Marketer ma generalnie bardzo <laughs> przerąbane, mówiąc kolokwialnie.
Tak, bo on z jednej strony jest tak wciąż traktowany jako koszt, z drugiej strony każdy wie, że go potrzebujemy, natomiast siła przebicia, tak jak ja obserwuję z, z doświadczeń firm, którym doradzamy również e, i działom I T i marketingom, że oni są zbyt mało charyzmatyczni i to też jest, to też jest trudne, bo właśnie I T rządzi się tym, że w większości są ludzie, którzy wiedzą najlepiej, tak? A ten marketer jest takim to troszeczkę dodatkiem do całości. Bardzo niewielu właścicieli ma mm, taką pokorę e, względem tych działań i daje taką dużą dozę zaufania.
No wiesz, trochę zapędziłeś teraz tych marketerów w kozi róg, bo wygląda na to, że oni nic nie są w stanie zrobić. Nie, no na pewno, tak jak mówię, niech wciągają, niech wciągają w dialog, niech pokazują, że, że pewne narzędzia działają i może one przyniosą inne efekty. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej w poprzedniej rozmowie, no ważne jest, ważne jest, żeby obserwowali, co się dzieje i jednak dostrzegali to, że są inne trendy, nowe trendy i pewne narzędzia już nie działają.
No.
To jest pierwszy taki punkt, który muszą sobie zdać sprawę, że to, co robią, jest bez sensu.
Kiedy?
A w drugim kroku no, muszą jednak wciągnąć i przekonać całą swoją ekipę, zwłaszcza produkcję.
Czyli sprze- sprzedaż technicznych i właścicieli, nie?
Dokładnie. No a potem to już jest bardzo ciężka praca, bo wszystkie te działy muszą sobie zdać sprawę, że sprzedaż w social mediach zwłaszcza, to, to jest bardzo konsekwentna i żmudna praca.
Chciałbym, żebyście się odnieśli do tego odcinka, jeżeli pracujecie w I T, jeżeli dzia- pracujecie w działach marketingu, czy te problemy, wyzwania, które przedstawiliśmy, dotykają Was w codziennej pracy i jakie Wy też macie sposoby na to, żeby tą komunikację usprawnić no, w ramach Waszych działań, dzia- działań Waszej firmy. Dzięki śliczne, do zobaczenia, cześć.